Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale i zapraszam Was na book haul. Ogromny book haul, w którym znajdzie się 15 książek, które kupiłam z końcem w ostatnim kwartale zeszłego roku. W sumie to może nawet nie był kwartał, bo książki kupowałam od września do grudnia, więc to będą książki właśnie jakby z końcówki 2022 roku i połączę go z takim book haulem książek urodzinowych, które kupiłam sobie tylko i wyłącznie w styczniu z okazji moich urodzin. Jeżeli chodzi o book haul za kwartał, ten pierwszy kwartał tego roku, on się pojawi, o ile znajdą się tam jakieś książki, chociaż już kilka tytułów zakupiłam. Jest ich na tyle niewiele, że jeszcze nie powstanie z tego jakiś większy book haul, ale liczę, że jeszcze jakieś książki do końca marca kupię, więc spodziewajcie się, że w kwietniu, być może w maju pojawi się kolejny odcinek. Natomiast w tym chciałam Wam pokazać całą masę tych książek, bo stwierdziłam, że nie wiem, czy jest sens robić dla moich urodzinowych książek osobny film, a tak to pokażę Wam wszystko za jednym zamachem, dlatego zaczynamy. Książek jest sporo, a powinno być ich jeszcze więcej, jednak książek z literatury świątecznej w tym book haulu nie znajdziecie, bo wszystkie książki z literatury świątecznej, które kupowałam w grudniu, typowo w grudniu, typowo literaturę świąteczną, wszystko pojawiło się we vlogmasach. Mam nadzieję, że te odcinki będę w stanie Wam tutaj podlinkować, żebyście je zobaczyli, jeżeli chcecie wiedzieć, jakie książki tutaj umknęły, ale stwierdziłam, że nie ma sensu się powtarzać, skoro pokazywałam Wam już coś raz w grudniu, to bez sensu to uwzględniać tutaj, dlatego tych książek jest znacznie mniej, bo samych książek z literatury świątecznej było około 10, tak myślę, jak nie więcej. Więc żeby już nie przedłużać, jedną z pierwszych książek, które kupiłam, to Malibu płonie od Taylor Jenkins Reid. Ja nadal na swoim koncie mam przeczytanych tylko 7 mężów Evelyn Hugo. Pozostałe książki, chyba jeszcze dwie, Daisy Jones and the Six i jeszcze jeden tytuł, mam na swojej półce, ale jeszcze nie zdążyłam ich przeczytać. Liczę, że te wszystkie tytuły od tej autorki przeczytam być może gdzieś tam w którymś miesiącu za jednym zamachem i chciałabym wierzyć, że uda mi się to zrobić, bo bardzo, ale to bardzo zależy mi na tych książkach, w szczególności, że już widziałam, że Daisy Jones and the Six wychodzi jako serial na Prime bodajże i chciałabym go zobaczyć, ale chciałabym też najpierw przeczytać książkę. Teraz hurtem kilka takich książek, o których nie będę Wam w sumie nic mówić, bo mówiłam już o nich na kanale, bo zdążyłam je przeczytać, chociażby Demon od Pauliny Hendel, który jest już przeczytany przeze mnie. Na pewno znajdziecie moją opinię w jednym z wrap-upów. Postaram się Wam też filmy, w których mówiłam o tych książkach, gdzieś tutaj podlinkowywać, więc jeżeli jesteście zainteresowani moją opinią o którejś z książek, to odsyłam Was koniecznie do kart w Bodajże prawym górnym rogu. Dalej mamy jeszcze z tych przeczytanych tytułów drugi i trzeci tom od Jenny Han, czyli Bez ciebie nie ma lata, dla nas zawsze będzie lato, czyli kontynuacja tego lata stałam się piękna. Książka, którą przeczytałam w styczniu, czyli Córka bogini Księżyca oraz książka przeczytana w zeszłym roku, czyli Korona ze złoconych kości. I tutaj znowu kilka książek, których jeszcze nie czytałam, czyli drugi tom sagi Rodu Bies od Adama Fabera, Wilk z lasu. Wyszedł już trzeci tom i trzeci tom w kolejnej stercie książek też mam. Jeszcze go nie przeczytałam, jestem dopiero po pierwszym tomie, mam już drugi i mam już trzeci, więc liczę, że za chwilę po prostu te książki będę nadrabiać, ale jak sami się przekonacie, tych książek jest tutaj znacznie, znacznie więcej i nie wiem, jak ja się ogarnę, żeby to wszystko kiedyś przeczytać. Ale dalej mamy, jednak mam coś tutaj z literatury świątecznej, coś wyciągnęłam, bo mam tak, od Natalii Sońskiej nowość z zeszłego roku, Bez ciebie nie ma świąt, mamy Klaudię Bianek, Zostaliśmy na lodzie i tych dwóch książek nie miałam okazji przeczytać we Vlogmasie, mam nadzieję, że uda mi się je przeczytać we Vlogmasie w 2023 roku. Natomiast tutaj mamy jeszcze od Natalii Sońskiej Garść pierników, Szczyptę miłości. Tą książkę w trakcie Vlogmas przeczytałam i też kilka słów możecie o niej tam usłyszeć. I jeżeli chodzi jeszcze o końcówkę książek z zeszłego roku, to mamy tutaj trzy książki z serii Tahereh Mafi, Dotknij mnie, Odkryj mnie i Rozbudź mnie. Wydaje mi się, że ja o tych książkach Wam też gdzieś w grudniu wspominałam, gdy otwierałam jakąś paczkę z książkami, ale nie jest to literatura świąteczna, więc stwierdziłam, że gdzieś tutaj Wam do tego filmu te książki wrzucę. Do tego Był sobie miś, historię Kubusia Puchatka, a także drugą część The Inheritance Games, Dziedzictwo Hawthornów, tom drugi. I tak naprawdę na półce mam też pierwszy tom, którego jeszcze nie przeczytałam, więc jak widzicie na razie kompletuję, a kiedyś może uda mi się to przeczytać. I to jest tak naprawdę ten stosik książek, które kupiłam w zeszłym roku, natomiast tu przede mną jest jeszcze jeden stosik, który kupiłam sobie właśnie w ramach urodzin. Dwie książki dostałam jako prezent urodzinowy i te dwie książki mam już przeczytane i możecie o nich usłyszeć w styczniowym wrap-upie, czyli Korpo Życie Świnki Morskiej i Za Przyjaźń. Te książki dostałam w styczniu, przeczytałam w styczniu i można powiedzieć, że praktycznie je we wrap-upie po troszku zrecenzowałam, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego filmu. Tak jak Wam wspomniałam przed chwilą, mam też trzecią część sagi Rodu Biesów, czyli W przeklętą godzinę. Powiem Wam, że ta okładka to jest chyba mój faworyt w całej tej sadze, bo no No jest obłędna, jest piękna i trafia po prostu w moje serduszko bardzo, więc tym bardziej nie mogę się doczekać, żeby się za tą serię po prostu zabrać. Oprócz tego zakupiłam sobie książkę od we need ya Grown, czyli dorosłą, która chodziła za mną już naprawdę od dłuższego czasu, ale ciągle nie miałam okazji jej kupić, więc teraz ją mam. Powiem Wam, że ma niesamowicie rewelacyjną okładkę, którą mogłabym macać po prostu cały czas. I taką samą okładkę w sumie już chyba ze dwie książki miały, z którymi się spotkałam. Bodajże, no, chyba sobie teraz nie przypomnę tytułu, ale na pewno Garść pierników Szczypta Miłości jest zrobiona w podobnym formacie. I jeszcze jakaś książka, której tytułu sobie teraz nie mogę przypomnieć, ale no rewelacyjna sprawa. Do tego kolejna książka, która też bardzo długo za mną chodziła i gdy już w końcu się zdecydowałam, żeby ją kupić, to nie było jej w Empiku, ale na szczęście wróciła na empikowe półki. Nic Wam nie jestem winna, bo powiem Wam szczerze, że jestem niesamowicie ciekawa tego tytułu. Chciałabym, żeby bardzo, ale to bardzo mnie poruszył, bo czuję, że to może być coś, co mi się bardzo, ale to bardzo spodoba. Nawet mam w planach tą książkę przeczytać po prostu na dniach. Do tego Arystoteles i Dante przepadają w toni życia, czyli kontynuacja Arystotelesa i Dante, coś tam ze wszechświatem, teraz nie pamiętam tytułu, bo on jest długi i nie pamiętam, ale po przeczytaniu tamtej książki stwierdziłam, że skoro pojawiła się kontynuacja, no to chciałabym ją poznać. Jest to taka nawet dosyć spora książka, więc na pewno się za nią wezmę, ale nie jestem pewna, czy w najbliższym czasie. A do tego nowość od Bea Paris, czyli Uwięziona, jej najnowsza książka, która miała premierę bodajże jakoś na początku lutego, więc jak tylko pojawia się coś od tej autorki, to ja to muszę mieć i powiem Wam, że jestem już po lekturze, więc spodziewajcie się, że niedługo pojawi się jakaś moja opinia we wrap-upie, a może już była, bo tak naprawdę nie mam pojęcia, kiedy ten book haul się pojawi na kanale. Być może lutowy wrap-up pojawi się przed tym filmem, więc może już coś ode mnie na temat tej książki usłyszeliście, a jak nie, to zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, bo na pewno już za moment Wam o tej książce po prostu opowiem. Jeżeli chodzi o kontynuację serii, to oczywiście nie mogłam przejść obojętnie obok drugiego tomu serii Stalking Jack The Ripper, czyli Jak upolować Drakulę. Pierwszy tom, czyli Jak podejść rozpruwacza, mam też na swojej półce, ale oczywiście znowu ta książka nie jest przeczytana, więc znowu kompletuję serię, żeby później za jakiś czas usiąść i przeczytać jak najwięcej tomów z serii, które wyszły, więc jakby być może zanim się za to zabiorę, to już cała seria zdąży wyjść, bo tak naprawdę nie wiem, ile te książki powinny mieć tomów, ale jak widzicie, dzielnie kolekcjonuję. Do tego Stay Gold, autora, którego książkę czytałam i był to tytuł Act Cool.
Act Cool podobał mi się niesamowicie bardzo i polecam Wam tą książkę serdecznie. A ponieważ Act Cool podobał mi się bardzo, to jak tylko zobaczyłam, że mamy inną książkę od tego autora już dostępną, to też musiałam wzbogacić swoją biblioteczkę o ten tytuł. Na pewno będę chciała ją przeczytać no jeszcze w ciągu kilku najbliższych miesięcy, ale czy mi się uda, przekonacie się o tym sami, oglądając moje filmy na bieżąco. I ponieważ z wielkimi krokami zbliżamy się do końca tego book haulu, to tutaj mam, nie wiem, to jest chyba cała trylogia od Angeli Santini, jeżeli teraz się nie mylę, tak, Angela Santini, czyli Obsesję, Obłęd i Odwet. Wydaje mi się, że jest to trylogia, bo tak mi się wydawało, że gdzieś o tym przeczytałam, że to jest trylogia. W każdym razie nie byłam do końca przekonana, czy chcę te książki poznać, dopóki Lady Margot Gosia na Instagramie nie zaczęła tych książek zachwalać i stwierdziłam, że no po prostu muszę je dorwać. No a jaka okazja do kupienia takich książek będzie lepsza, jak nie własne urodziny? Więc z okazji urodzin sprawiłam sobie całą serię. Mam nadzieję, że no chciałabym je przeczytać, żeby dać Wam znać, czy faktycznie to jest coś, co możecie pokochać. Ale często jest tak, że jeżeli Gosia coś poleca, to mnie się to też w 90% na pewno spodoba, więc tym bardziej się cieszę, że udało mi się zakupić całą serię, w szczególności, że dosyć długo nie mogłam w ogóle tych książek dorwać, bo na przykład na Empiku były dostępne tylko i wyłącznie audiobooki, a mnie audiobooki nie satysfakcjonują. Audiobooki albo e-booki. No mniejsza, w każdym razie ani jedno, ani drugie mnie nie satysfakcjonuje, jedynie papierowe, fizyczne wersje są dla mnie ok i właśnie takie mi się udało zakupić i mam nadzieję, że może jeszcze w tym roku uda mi się je przeczytać. I na sam koniec dwie książki. Jedna po prostu, którą zobaczyłam chyba, nie wiem, chyba u Oli Książkowego Frika na Instagramie, w jakichś premierach któregoś miesiąca, na które ona również wyczekuje. Jak zobaczyłam okładkę Z tej strony Sam, to uwierzcie mi, że ja w tej książce zakochałam się już tylko patrząc na samą okładkę i stwierdziłam, że co by się nie działo, to ta książka musi być moja i ja ją muszę natychmiast po otrzymaniu przeczytać. I słuchajcie, przeczytałam. Jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, pamiętajcie, lutowy wrap-up to jest coś, o czym będziecie musieli posłuchać, bo znajdzie się tam znacznie więcej fantastycznych książek, które powinniście znać, więc jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, lutowy wrap-up, pamiętajcie. Wrap-up w lutym. Albo już był, albo dopiero będzie. Polecam. I ostatnia książka w tym zestawieniu, w tym book haulu, to Nasze puste przysięgi Lexi Ryan, kolejna książka od wydawnictwa We need ya. Nie wiem, jak to jest, ale We need ya wydaje takie książki, które ja muszę mieć wszystkie. I tak mi się wydaje, że chyba na swoich półkach tutaj w biblioteczce mam chyba praktycznie wszystkie książki, które to wydawnictwo wydało. Prawdopodobnie brakuje mi co najmniej jednej lub dwóch książek, które były wydane do końca 2022 roku. I prawdopodobnie są to książki, które chyba nie do końca mnie przekonują i których chyba już jednak nie uzupełnię, chyba że coś się zmieni w moim życiu. Natomiast wszystkie nowości, które się pojawiają teraz od 1 stycznia, no jeszcze są przede mną, jeszcze nie wszystkie książki, że tak powiem, mam, ale są one na mojej liście zakupowej i na pewno wszystko, co wychodzi od We need ya, chcę mieć, chcę posiadać, chcę przeczytać i chcę Wam o tych książkach opowiadać, bo po prostu uwielbiam to wydawnictwo. Oni naprawdę mają fantastycznego nosa do tytułów, do książek, które wydają po polsku. No i po prostu jest to jedno z moich ulubionych wydawnictw, więc nie wyobrażam sobie nie posiadać, nie znać i nie czytać ich książek. Chyba nawet muszę sobie sprawdzić, których książek tak naprawdę nie mam, bo tak jak Wam mówię, tych tytułów, których mi brakuje, jest niewiele. Nie mówię tutaj o książkach, które mają swoją premierę w tym roku, bo tych książek już od stycznia wydali naprawdę dużo i ja nie wiem, skąd mam brać na to pieniądze, ale tak naprawdę na pewno na wszystkie te tytuły, które do tej pory zapowiedzieli, będę chciała się skusić, no tylko jeszcze nie wiem kiedy. I jeżeli chodzi o ten book haul, który dla mnie osobiście jest naprawdę ogromny, mam nadzieję, że dla Was również, bo jednak jest to całkiem spora masa książek, to powiem Wam, że no ja jestem zachwycona. Tylko chciałabym wierzyć, że znajdę jeszcze naprawdę dużo czasu, żeby te wszystkie książki przeczytać i żeby mieć czas, żeby Wam o nich opowiedzieć, bo w większości są to naprawdę rewelacyjne książki, które naprawdę rozkochują w sobie czytelnika i mam nadzieję, że w przypadku tych właśnie też tak będzie. No tylko nie wiem, jak to <laughs> zrobić, żeby wydłużyć dobę, żeby zamiast 24 godzin miała na przykład 48 i wtedy na przykład 12 godzin mogłabym poświęcać tylko i wyłącznie na czytanie, chociaż pewnie by tak nie było, bo znalazłyby się inne rzeczy i obowiązki, które bym musiała wtedy robić. No, ale tak naprawdę no, chciałabym czytać jak najwięcej, bo sami widzicie, gdybym nie kochała czytać, to bym nie miała tego kanału, a mój czas na czytanie od stycznia bardzo mocno się skrócił, jednak mam nadzieję, że moja cząstka duszy, która odpowiada za organizację życia, no pomoże mi na tyle, że uda mi się znaleźć czas i na pracę, i na dzieci, na rodzinę, na obowiązki, ale także na przyjemności, na dużą ilość czytania i dużą ilość nagrywania i montowania filmów dla Was, bo Uwierzcie mi, że z jednej strony nagrywanie filmów jest ogromnym obowiązkiem i zajmuje bardzo dużo czasu, ale z drugiej strony sprawia mi niesamowitą masę przyjemności i nie wyobrażam sobie po prostu tego porzucić. Więc trzymajcie za mnie kciuki zarówno za to organizowanie życia, jak i za czytanie. I dziękuję Wam za to, że pojawiliście się dzisiaj przy tym nowym filmie. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tych tytułach, czy je znacie, czy któryś jest dla Was zaskoczeniem, czy któryś chcielibyście poznać w pierwszej kolejności, jaką książkę Wy ostatnio kupiliście. Też jestem ciekawa, co tam w nowościach na Waszych półkach biblioteczek, a ja Wam w tym momencie serdecznie dziękuję, czekam na Wasze komentarze z niecierpliwością i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Tak więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!